<laughs> Ty masz idealną suknię. A co ja mam zrobić?
Witaj.
Aha, Angie.
Cześć.
<laughs>
Proszę, ta sukienka to jakiś koszmar.
Ach, właśnie, i nie widziałaś jeszcze kapelusza.
Wszystkiego najlepszego. To będą najfajniejsze urodziny we wszechświecie.
Ojej, nie przytulaj mnie tak mocno, bo zaraz się otuszę.
Dobrze się czujesz? Strasznie cię przepraszam.
<laughs>
Violetta.
Przepraszam.
Okej, a więc to cudo wybrała ci Jade. Mhm.
Właśnie, i śmie jeszcze mówić, że mnie kocha. To co? Zaczynamy naszą dzisiejszą lekcję?
Oczywiście, dzisiaj zajmiemy się modą. No tak. Przyjrzyjmy się dokładnie tej sukience, proszę.
Hej.
Wygląda beznadziejnie. Tu wystaje jakaś nitka. Oj.
Angie.
<laughs> Masz może przybory do szycia?
<laughs> Jasne, coś się znajdzie.
Cudownie.
Teraz Jade już do końca mnie znienawidzi.
Czemu? Violetta!
Ach, jeśli rozzłości taty, ale pewnie wszystko, co zrobię, pogorszy tylko sytuację.
W dodatku coś ukrywa przed tobą.
Co takiego?
To znaczy, biorąc pod uwagę to, co wcześniej mi o nim opowiadałaś, to twój ojciec uważa, że wszystko wie najlepiej.
To nie tak, bardzo go kocham. Ale za to nie znoszę Jade. Gdybym tylko mogła, odwołałabym przyjęcie. Jak ci idzie?
Niestety nie najlepiej. Myślałam, że to będzie o wiele prostsze.
A może zamiast doszywać, lepiej coś oberwać?
W sumie to całkiem niezły pomysł.
Odłóż to.
Dobra.
Stań z tamtej strony.
Okej, już jestem. I co teraz zrobimy?
Liczymy do 3 i ciągniemy.
Ale znaczy za rękaw?
Tak?
Dobra, jesteś tego całkowicie pewna, tak?
Tak. Uwaga.
Uwaga.
Nie, nie ma mowy. Poświęcałam codziennie ponad godzinę, żeby zorganizować to przyjęcie. Zamówiłam dla niej nawet torty, zobacz!
2 i 3.
2 i 3. To niechcący.
Przepraszamy, przepraszamy, naprawdę przepraszamy.
Zupełny przypadek. Jak w końcu będzie to przyjęcie?
Tak, dowiedziałam się, że moja mama uwielbiała przyjęcia.
No, to prawda.
Skąd to wiesz?
Przecież to oczywiste. Większość ludzi uwielbia przyjęcia, czyż nie? No właśnie. Tak.
Ach, tak, właśnie. Szkoda tylko, że będę musiała założyć tę sukienkę od Jade.
O.
No trudno, ale jest też wiele gorszych rzeczy. Na przykład geografia.
Właśnie, zacznijmy już.
Zobacz, Wiolu, Kilimandżaro znajduje się na północy Tanzanii, tuż przy granicy z Kenią. To najwyższy szczyt na całym kontynencie. Angie! Jaki znowu Tomas? Hej, Violetta!
Co?
Kto to jest Tomas?
A nie, chciałam powiedzieć, ty to masz pecha z tymi lekcjami.
Coś mi się wydaje, że ktoś próbuje mi mydlić oczy, kiedy myśli o chłopaku.
Skąd? Wcale nie, mylisz się, Angie. Nic z tych rzeczy.
Dobra. <laughs> W takim razie o czym myślałaś?
O tym, że jestem głodna.
Nie może być.
<laughs> Tak, zaraz wracam.
No coś takiego. Idziesz do kuchni?
Tak.
<laughs> No dobrze. Oj, Violetta, Violetta. <laughs>